Ludzie od jakiegoś czasu pytają się o moją opinię na temat Avengersów i w końcu postanowiłem uczynić zadość ich żądaniom. Szybko przejadę się po wszystkich czterech częściach. Po pierwsze muszę zwrócić uwagę na fakt, że mamy ogromną przepaść między dwoma pierwszymi częściami Avengersów a dwoma ostatnimi. Oryginalni The Avengers i Czas Ultrona pod względem kinowym stoją kilka półek niżej niż Infinity War i Endgame. Głównym problemem dwóch pierwszych odsłon jest bardzo płytka, prosta historia, która zostaje w nich opowiedziana. Cała historia pierwszego The Avengers toczy się wokół przewidywanej inwazji kosmitów i przez większość czasu ekranowego musimy oglądać Lokiego, który dogaduje się ze swoimi ziomkami na temat szczegółów tej inwazji, a w tym czasie Avengersi próbują rozkminić, o co chodzi. No i w zasadzie to jest jedyny temat całego filmu, więc no trochę słabo i przede wszystkim nudno. Druga część, Czas Ultrona, podobnie rozgrywa się wokół jednej płaskiej koncepcji, a mianowicie walką Avengersów z jednym superprogramem, wytworem sztucznej inteligencji. I tutaj też poza tym tematem praktycznie nic się nie dzieje. Nie mamy żadnego rozwoju bohaterów czy jakichś głębszych, ciekawszych wątków. A co do tej sztucznej inteligencji, która jest tutaj głównym tematem, to jest ona przedstawiona moim zdaniem w zły sposób. Mamy do czynienia wręcz z personifikacją, uosobieniem robotów czy programów. Kiedy ulubiony program Ironmana o nazwie Jarvis zostaje zniszczony, to Avengersi przechodzą żałobę, jakby odszedł ich żywy członek. Więc mamy tutaj do czynienia z nieadekwatnym przywiązaniem do robotów, no i w pewnym sensie takim ubóstwieniem technologii.
Jarvis was the first line of defense. He would have shut Ultron down. It makes sense.
Generalnie dwie pierwsze części Avengersów byłyby całkowitą katastrofą, gdyby nie postać Hulka. Rzeczywiście postać Bruce'a Bannera jest oryginalna, nieprzewidywalna i miejscami bardzo zabawna. Sceny z zielonym gigantem dodają powiewu świeżości tej niezbyt udanej produkcji.
Enough! You are all of you beneath me. I am a god, you dull creature, and I will not be bullied by
Generalnie sceny walki też są całkiem niezłe w Avengersach i czasie Ultrona. Nie rozumiem tylko, co na wojnie z potężnymi kosmitami robi chłop, którego jedyną zdolnością jest strzelanie z łuku. Hawkeye pasuje do Avengersów trochę jak wół do karety.
We're fighting an army of robots. And I have a bow and arrow. None of this makes sense.
Ale pora już przejść do prawdziwej rozrywki, do creme de la creme Avengersów, czyli filmy Infinity War oraz Endgame. I rzeczywiście te produkcje da się oglądać, mamy ciekawą fabułę, wielu bohaterów i bardziej złożone wątki. I naprawdę ilość postaci czasami przyprawia o zawrót głowy, ale o dziwo nie stanowi to problemu.
There's an Ant-Man and a
Muszę przyznać, że reżysersko zostało to nakręcone bardzo dobrze. Prawie każdy bohater ma tutaj swoją indywidualną cechę, po której jesteśmy w stanie go rozpoznać. Czas ekranowy został rozdzielony bardzo zręcznie między różne postacie i nie mamy poczucia przytłoczenia ich ogromną masą. Co więcej, niektóre interakcje są naprawdę świetne, zabawne, jak chociażby Ironmana ze Spider-Manem. W ogóle uważam, że najlepszą rolę odegrał tutaj Tom Holland w postaci Petera Parkera. Sceny z jego udziałem są po prostu znakomite.
I don't I don't know what's happening. I don't know. I don't want to go. I don't want to go, sir. Please. Please, I don't want to go. I don't want to go.
Mamy również bardzo ciekawy wątek Ironmana i jego wyboru między rodziną a misją superbohatera. Ze względu na te wszystkie rzeczy, które wymieniłem, naprawdę nie dziwię się, jeśli ktoś uważa Infinity War czy Endgame za wybitne filmy. Nie będę się z nimi kłócić, jednak samemu nie uważam je za dobre i generalnie nie polecam do oglądania. Zapytacie się dlaczego. Jednym z powodów jest to, że fabuła tych Avengersów opiera się na tematach, których nie jestem fanem. Całe Infinity War kręci się wokół wątku depopulacji. Główny zły bohater Thanos stara się przeprowadzić swój plan zniknięcia połowy populacji wszechświata. No i ja zdaję sobie sprawę, że Thanos jest przedstawiony jako zły bohater i ten jego plan jako coś bardzo złego, jednak mam wrażenie, że jest to rodzaj pewnego oswajania publiczności z tematem redukcji ludzkości. Ten Thanos nie jest przedstawiony tu jako jakiś potwór czy całkowicie zły bohater, raczej jako taki marzyciel, człowiek, który chce uczynić wszechświat lepszym, tylko że posługuje się złymi środkami i ma kulawą moralność. Zwróćmy uwagę, że jego argumenty na rzecz depopulacji zostają wypowiedziane. On uważa, że jeśli zlikwiduje się część ludzkości, to tej reszcie będzie żyło się lepiej, będą mieć więcej miejsca i tak dalej. No i zostaje wierny tym swoim przekonaniom i szczery aż do końca. Więc uważam, że jest to dość niefortunne wprowadzenie tego tematu.
This universe is finite, its resources finite. If life is left unchecked, life will cease to exist. It needs correction.
You don't know that!
Natomiast ostatnia część Endgame toczy się wokół podróży w czasie. Ja generalnie bardzo nie lubię tego tematu w filmach. Uważam, że ilekroć zostaje on wprowadzony, to czyni całą akcję mniej realną. Ciężko odbiorcy utożsamić się z wydarzeniami dziejącymi się na ekranie, kiedy wszystko, nawet śmierć, może zostać odwołana na skutek skorzystania z wehikułu czasu i odwrócenia biegu wydarzeń. Więc uważam, że posługiwanie się podróżami w czasie jest strzałem w kolano ze strony twórców filmu.
Are you talking about a time machine?
No. No, of course not. No, not a time machine. This is more like, um,
Yeah, like a time machine. I know, it's crazy. It's crazy. I, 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 but I can't stop thinking about it.
Poza tym uważam, że pokazywanie tego tematu może również mieć szkodliwe oddziaływanie na widzów. Chcąc nie chcąc, nasz umysł przyswaja to, co dzieje się na ekranie i może to skutkować, że będziemy postrzegać naszą rzeczywistość mniej realnie, mniej definitywnie, co na pewno jest czymś szkodliwym. Niemniej jednak odnośnie tej depopulacji i podróży w czasie, to można powiedzieć, że moja ocena w jakimś stopniu jest oparta na moich personalnych upodobaniach. Mamy jednak wątki w Avengersach, które są przedstawione dość jednoznacznie. Na przykład związek miłosny człowieka ze sztuczną inteligencją. Urzeczywistnia się on w postaciach Wandy i Visiona, no i w oczywisty sposób jest to przekroczenie granic zarezerwowanych dla programów, dla robotów. Myślę, że możemy potraktować to jako element pewnej propagandy uczłowieczania robotów. Uważam, że nie powinno się tego robić. Innym dziwacznym związkiem miłosnym jest relacja człowieka, Quilla, z kosmitką Gamorą. Mamy tutaj związek przedstawicieli dwóch różnych ras. Wygląda to dziwacznie i na pewno sprzyja promowaniu seksualnych dewiacji.
Where is Gamora?
Yeah, I'll do you one better. Who's Gamora?
I'll do you one better. Why is Gamora?
Problematyczne są również dla mnie sceny, w których bohaterowie zabijają się nawzajem w imię jakiegoś większego dobra. W Infinity War mamy do czynienia aż z dwoma takimi przypadkami. Jeden następuje, kiedy Quill stara się zastrzelić swoją partnerkę Gamorę ze względu na złożoną wcześniej obietnicę. Mamy tu do czynienia z pewną odmianą eutanazji. Gamora prosi Quilla, żeby ją zabił, a jego decyzja, żeby to uczynić, jest przedstawiona jako akt miłosierdzia. Oczywiście w rzeczywistości takie zabójstwo jest niedopuszczalne. Nigdy nie można czegoś takiego czynić. Natomiast tutaj Quill decyduje się, żeby zastrzelić swoją partnerkę, ale mu się nie udaje. Drugi przykład eutanazji to Wanda, która zabija swojego partnera Visiona. Jest on, jak już wspomniałem wcześniej, wytworem sztucznej inteligencji. Natomiast tutaj pełni on obowiązki człowieka. No i znowu mamy sytuację, w której sama ofiara prosi o to, żeby ją zabito i Wanda się na to zgadza. Jest to przedstawione jako akt miłości. Rzecz jasna, mamy tutaj całkowite odwrócenie pojęć. Zabójstwo drugiego człowieka nie jest aktem miłości i w żaden sposób nie można tego usprawiedliwić. Sam fakt, że dwoje dobrych bohaterów decyduje się uśmiercić swoich bliskich, jest dowodem na wykrzywienie moralne twórców Marvela. Oprócz tych eutanazji mamy również dziwaczne samobójstwo Czarnej Wdowy, która dobrowolnie rzuca się na pewną śmierć w przepaść, żeby jej towarzysze mogli uzyskać jakiś magiczny kamień. Ta decyzja też jest moim zdaniem dość wątpliwa moralnie, ale idąc dalej mamy również typowe marvelowskie wstawki związane z agendą L G B T oraz feminizmu. Na początku Avengers Endgame zostaje nam przedstawiony jakiś randomowy chłop, którego jedynym celem zaistnienia na ekranie było pokazanie, że jest gejem.
And then things got quiet, and, and he, he cried as they were serving the salads.
What about you?
Z kolei na końcu tej części mamy przedstawiony team złożony z super kobiet, które dosłownie miażdżą wszystkich przeciwników. Moim zdaniem jest to nieporozumienie, że kobiety takie jak Kapitan Marvel czy Wanda są najpotężniejszymi postaciami w tym uniwersum. Mamy tu do czynienia z feminizacją superbohaterów. No i to w zasadzie są moje główne problemy z Avengersami i w ogóle z produkcjami Marvela. Oni zawsze muszą dać wyraz lewicowej agendzie w swoich produkcjach. Generalnie w Avengersach to szkodliwe przesłanie jeszcze nie jest tak dokuczliwe, tak bardzo nie rzuca się w oczy. Jednak problem polega na tym, że każda kolejna produkcja Marvela ma w sobie coraz więcej tych niebezpiecznych wątków. Weźmy najnowszego Doktora Strange, czy Thora, albo tą kobietę Hulk. Widzimy, że cała ta propaganda L G B T, feministyczna, czy nawet okultystyczna gra tam główne skrzypce. Z tego powodu generalnie nie jestem fanem produkcji marvelowskich i nie mam jakichś wielkich nadziei, że wyprodukują jeszcze jakiś dobry film. Stali się po prostu zakładnikami lewicowej narracji. Oczywiście ten trend, jak każdy inny, można odwrócić, ale póki co się na to nie zanosi, więc dobrych produkcji należy szukać gdzie indziej. I to tyle z mojej strony. Jeśli chcecie, żebym omówił jeszcze jakiś film, to napiszcie w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się i do następnego razu.